Ekonomia jest nieodłącznym elementem biznesu, który coraz silniej ukorzenia się w świecie cyfrowym. Zakupy w sieci stały się już pewnym standardem, a internet coraz częściej wyznacza kierunek rozwoju zawodowego młodych ludzi. Stąd wziął się pomysł innowacji wprowadzonej do kierunku Technik Ekonomista pod nazwą e-biznes Firma w sieci, której jestem autorką. Dzięki innowacji dowiesz się, jak prowadzić działalność gospodarczą w realiach gospodarki cyfrowej oraz zapoznasz się ze specyfiką biznesu w sieci. Dowiesz się, jak wykorzystywać różnego rodzaju portale informacyjne i społecznościowe w prowadzeniu biznesu, a także swobodnie przyswoisz wiedzę z dziedziny e-commerce i e-marketingu. Dzięki innowacji dowiesz się także, jak założyć swój własny sklep internetowy, jak wdrożyć skuteczne działania promocyjne, no i jak komunikować się z e-klientem. Damy Ci również wskazówki, jak zwiększyć efektywność sprzedaży, jak usprawnić obsługę transakcji w sieci. Po ukończeniu kierunku poszerzonego o innowacje e-biznes Firma w sieci już nie tylko będziesz potrafił kupować w internecie, ale również bardzo efektywnie sprzedawać i zarabiać, wykorzystując do tego celu swój własny biznes. Pamiętaj, że innowacja to zmiana, która przyczynia się do polepszenia wyników działania. Dlaczego więc miałbyś z niej nie skorzystać? Serdecznie zapraszam. Michalina Miśkiewicz-Brzęczek, nauczyciel przedmiotów zawodowych, marketingu i ekonomii.